Halo, halo, dzień dobry. Będziemy robić nowy film, w sumie chyba drugi. No to proszę bardzo, zapraszamy na nasz pokaz Rivals. Czekajcie chwilę. Aha. Chyba jest git, nie wiem, ale raczej tak. No to chyba będziemy grać. No to czekajcie, a w sumie zagram jeden na jeden, bo mój kolega nie odbiera. Albo tutaj zagram z kolegą. Takim, ale nie jest moim kolegą. Tylko jakiś random. No to dobra, gramy. No to chyba biorę kuszę, bo chcę wam coś pokazać. Muszę... U, ale I'm. Okej. O nie. Ojojoj, nie wyszło trochę. Słabo. No słabiutko. Mm. O. Czekać? O dobra. Nie, nie, nie wierzę. I'm sorry, to trochę niepomyślane. Ale lagi mam. Dobra, nie. Szkoda bardzo, że takie lagi. Ale mu trzeba jakoś... O nie, miałem animację. Nie wierzę. Nie, nie. Jezus, nie, dobra, odpalam się. Snajpera. I mój podstawowy, kochany. Rzeczy moje podstawowe, które zawsze używam. Nie. Okej. Dobra, trzeba na spokojnie i hedzik. O kurde! O nie! Nie!
Nie, widzowie, tylko nie to. Nie. Lecę, lecę w nich. Sorry widzowie, że tak przegrywam, ale wiecie, czasami tak może być. To troszkę jeszcze im zagram na kołysankę do śpiulkolotu, albo ja pójdę zaraz do śpiulkolotu raczej. Nie, jak ja nie miałem amunicji? Idę do śpiulkolotu. Tak jak wiedziałem. Uuu, no dawaj chłopie, zagraj z tej broni. Jak umiesz. A mi się wydaje, że nie umiesz, bo jesteś ślepy trochę. Mm. No chłopie, co ty robisz? Celu ja nie. Ale ja mam lagi. Dawaj. Dawaj. O, dobra. Nie fajnie. Nie, dobra, nie, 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 nie. Uj, uj, uj. Eee. Eee, mua, żabko, ja cię. Dobra, idę z kimś. E, dawaj, ho, chłopie, dawaj, no, ho. Idziesz, czy nie? Nie, nie idzie. A dobra, pójdę dwa w dwa. Już ma... Dobra, dawajcie szachy te. Nie wiem, co mi wyprało. O, dobra, szachy. Sorry, ale nie chcę mi się zbyt pokazać animacji tej. A ja już zaraz pójdę pewnie do śpiulkolotu przez nich. Dlatego, że mam takie wielkie lagi. O, już widzicie. Jakiego ja mam. Jak? No. Nie wierzę, ta katana jest zepsuta. O. Tylko nie zaliczyło mi. Szkoda. Mhm, dawaj, typek. Jak kiedykolwiek będziesz umiał. I nie umiesz, bambiczku. Dobra. Nie wierzę. Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Dobra, nie, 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 nie. To nie może tak być. Dobra, biorę kusza. I specjalną animację dla was, widzowie, kochaną. Bo to... O, no wreszcie.
No spadnij tam. Nie. Nie dziękuję, nie posmakuję. Ej, nie dzięki. E, dobra. O kurde. <laughs> Aha. Mojego rozłączyło. Nie no, nieźle. O nie, nie zbyt dobrze. Uleczę się może, chłopaki, na spokojnie. Nie chcę mieć z wami konfliktu. Kurde. Nie udało się, widzowie. O kurde, sorry. Nie chciałem. Przepraszam was. Tylko trochę. He, telefon się upuścił. Dobra, take D L-ka na szczęście. Ich robimy. O. Okej. Nie. Nie. Nie, dzięki. No i... Ha, ha, ha. Kurde. O, dołączył do mnie kolega. Ale mm, nie lubcie tych ników, bo was zabiję, widzowie. Gdy będziecie wpisywać niki moich kolegów. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Tylko nie to, widzowie. Mam prze, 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 przepraszam. Przepraszam, przepraszam was, chłopaczki, ale to nie wasz ten, ten, co? Teren, żeby mnie... Nie, widzowie, ja mam jakiegoś, nie wiem. Co jest ze mną, nie wiem, ale ja chyba kończę odcinek. No to papa, widzowie. Kocham was. Mam nadzieję, że będzie dużo subskrypcji, subskrypcji i lajków. Nara. O, czeka, czeka, czeka.